Cześć. Mam na imię Dominika, na kanale Czytam, bo chcę i już opowiem o najnowszej powieści Manueli Gretkowskiej pod tytułem Mistrzyni. Dowiemy się z niej, kim była Lucyna Ćwierczakiewiczowa. Czy słyszeliście o tej postaci? Jeśli chodzi o pisarkę, to Manuela Gretkowska należy do tych twórczyń, które potrafią jasno wyrażać swoje zdanie. A o jej książkach bywało głośno. Jednak minęło już trochę czasu, odkąd miałam okazję sięgnąć po jej tytuły. Dlatego kiedy w księgarniach pojawiła się powieść Mistrzyni, postanowiłam ją poznać. Pisarkę do napisania tej książki zainspirowała żyjąca w XIX wieku Lucyna Ćwierczakiewiczowa. Kobieta, która była osobą znaną i popularną w swojej epoce. Co przyczyniło się do osiągnięcia przez nią tak wielkiego sukcesu? By się tego dowiedzieć, można oczywiście sięgnąć po biografię pani od obiadów Lucyna Ćwierczakiewiczowa. Historia życia Marty Sztokfisz. Jednak Manuela Gretkowska postanowiła opowiedzieć o tej kobiecie zupełnie inaczej, posługując się konwencją powieściową. Zatem, o czym jest Mistrzyni? Historia zaczyna się nie od Lucyny Ćwierczakiewiczowej, a od samego Jana Sebastiana Bacha i jego słynnych wariacji goldbergowskich. Według legendy napisała je jego żona. Wszystko to miało się stać w czasie przejazdu przez rodzinną miejscowość von Bachmanów. Właśnie z tego starego i szanowanego protestanckiego rodu pochodzi główna bohaterka książki. Poznajemy Lucynę już w czasie, kiedy jest dojrzałą osobą. Kimś, z kim wielu ludzi musi się liczyć. Ma pieniądze, władzę, sławę. Na dodatek głośno i wyraźnie wyraża swoje zdanie. To, o czym mówi, bywa niewygodne. Ale pani Ćwierczakiewiczowa uczy innych. Uświadamia przede wszystkim kobietom, jak mogą poprawić swój los. W XIX-wiecznej Warszawie ta edukacja była bardzo potrzebna. Ale wracając do obrazu samej stolicy sprzed dwóch wieków. Kiedy ją sobie wyobrażam, to w taki sposób, jak ją opisywał Bolesław Prus. Przywołuję go z tego powodu, gdyż on również pojawia się w tej historii. Świetnie znał Lucynę Ćwierczakiewiczową, a główna bohaterka była bardziej rozpoznawana i znana niż najwybitniejsi pozytywiści. Jej książki cieszyły się taką popularnością, że przyniosły kobiecie wielkie bogactwo. Dzisiaj trudno wyobrazić sobie taką sytuację, że na wydaniu książki można zbić majątek. A Lucynie się to udało.
Wszystko za sprawą książki kucharskiej 365 obiadów za 5 złotych. Wielu ludzi nagle musiało zacząć się z nią liczyć, choćby dlatego, że pożyczali od niej pieniądze. Na dodatek kobieta angażowała się w działalność charytatywną. Zarabiała sporo pieniędzy w czasach, kiedy innym kobietom nie udawało się podejmować pracy. Dlatego zachęcała przede wszystkim panie do zarobkowania. To wielu osobom się nie podobało. Więc zdarzało się, że Lucyna Ćwierczakiewiczowa wzbudzała niechęć. Wszystko przez swoją nowoczesność. Jak wspomniałam wcześniej, Manuela Gretkowska pokazuje nam główną bohaterkę w momencie, kiedy już jest doświadczona życiem. Pierwsze małżeństwo zakończyło się rozwodem. Kiedy 18-letnia Lucyna poślubiła Feliksa Staszewskiego, nie miała pojęcia, że związała się z kimś, kto będzie ją zdradzał. Dziewczyna jednak nie poddała się i doprowadziła do rozwodu. W tamtych czasach wywołała skandal, ale osiągnęła to, co było dla niej ważne – wolność. Na szczęście drugie małżeństwo okazało się szczęśliwe. Jednak my poznajemy bohaterkę już jako wdowę po panu Stanisławie Ćwierczakiewiczu. Pisarka świetnie oddaje realia epoki. Zaskakuje nas tym, jak bardzo bezkompromisowa była główna bohaterka książki. Nie bała się wyrażać swojego zdania, nawet jeśli było krytyczne albo uznawane za bezczelne. Akcja powieści Mistrzyni rozgrywa się w czasach pozytywizmu i Lucyna Ćwierczakiewiczowa jest osobą, której idee tej epoki nie są obce. Znacznie wyprzedza swoje czasy. Uczy przede wszystkim kobiety tego, jak sobie radzić w życiu. Takim przykładem są jej przepisy, ale również artykuły w prasie. Z nich społeczeństwo dowiadywało się, w jaki sposób dbać o higienę, a nawet jak sobie radzić finansowo. Pani Lucyna zachęcała inne kobiety do pracy, by mogły samodzielnie się utrzymywać. Potrafiła wykląć samego arcybiskupa za to, że był zbyt lojalny wobec zaborcy, czym wywołała skandal. Dzięki powieści mamy okazję poznać historię, którą szybko będziemy odnosili do czasów współczesnych. Kobieta wyrażająca na głos swoje zdanie jest słuchana i podziwiana, ma wpływy, zaprasza i jest zapraszana przez liczących się ludzi. Co ciekawe, ma to miejsce w XIX wieku. Ale wszystko do pewnego momentu. My widzimy główną postać w momencie, kiedy doświadcza kilku chwil słabości. Zakochuje się w przystojnym aktorze, mimo że sama jest od niego dużo starsza. Zdaje sobie sprawę z tego, że nie jest już uważana za osobę atrakcyjną, ale dla swojej miłości zniesie wiele. Chce kupić przychylność Adama Kąckiego, pisząc i wystawiając dla niego sztukę. Bierze na swoje barki wszystkie koszty z tym związane.
Dąży do tego, by mężczyznę wypromować, tymczasem oboje się ośmieszają. Mimo tej porażki, wielkiego cierpienia, potrafi się podnieść i dalej działać w sposób aktywny, mimo że ogranicza ją słabe ciało. Kilka słów podsumowania. Pisząc tę powieść, Manuela Gretkowska sporo zaryzykowała. Mogłaby skupić się w Mistrzyni na tym tylko, byśmy przypomnieli sobie główną bohaterkę w chwili sławy, kiedy jest na samym szczycie. Jednak pisarka nie zdecydowała się na to. Opisuje Lucynę Ćwierczakiewiczowa w momencie upadku. Kobieta przeżywa chwilę słabości, które nie przynoszą jej chluby. Nie jest postacią, którą łatwo polubić. Przez porażkę miłości staje się zgorzkniała, popełnia błędy. Pisze mocny paszkwil na swoje panny służące. Tym zniechęca do siebie ostatnich ludzi, którzy jeszcze patrzyli na nią przychylnym okiem. Pani od obiadów czuje się zdradzona nawet przez takiego przyjaciela, za jakiego uważała Bolesława Prusa. Pisarka pokazuje, co się do tego przyczyniło, ale część odpowiedzi zostawia naszym domysłom. Niekiedy sami musimy postawić kropkę nad i. Ważne jest to, że Manuela Gretkowska wiele sytuacji przedstawia w sposób humorystyczny. Lucyna Ćwierczakiewiczowa i inne postacie często są ukazane w nieco karykaturalny sposób, bywa, że bawią nas swoim postępowaniem. Jednak nie tak jest przesłanie książki. Czytając powieść Mistrzyni, ważniejsze okażą się pytania, jakie sobie postawimy. Widzimy kobietę, która wymyka się konwenansom, pragnie sama decydować o sobie i po prostu to robi. Mistrzyni w tym momencie staje się powieścią o wolności takiej, jaką każda kobieta powinna posiadać, niezależnie od pozycji społecznej czy czasów, w których przyszło jej żyć. Jeśli masz ochotę poznać recenzje innych książek, znajdziesz je na kanale Czytam, bo chcę i już. Zachęcam do subskrybowania. Dzięki temu dowiesz się, kiedy pojawi się następny film. Dziękuję za uwagę. Cześć!